Cześć, witam Cię w bonusowym odcinku do mojego kursu tworzenia gry kosmicznej Asteroida, gdzie latamy rakietą kosmiczną, no i niszczymy nadlatujące asteroidy, które chcą nas rozbić. Dzisiaj nie pokażę Ci kodu, który, z, który tutaj zmodyfikowałem od wersji piątej, która jest wrzucona na mój YouTube. Natomiast opowiem Ci o tym, co tutaj się zmieniło. Takie moje kilka pomysłów na to, co możesz zrobić, jak możesz poeksperymentować, żeby Twoja gra była ciekawsza. Więc zobacz, pierwsze co jest odliczanie przed tym, kiedy zaczniemy grę. Drugą zmianą, którą wprowadziłem, jest to, że asteroidy nie lecą prosto, tylko zmieniają swój kierunek. Ten kierunek jest losowany przy tworzeniu, przy, przy tworzeniu nowej asteroidy i ona leci w którymś kierunku po skosie. Też jest, jak zauważysz, asteroidy mają różne kolory i różne wielkości. To jest cały czas ten sam duszek, jednak ma on kilka kostiumów, czyli tak jak rakieta zmienia kostium przy skręcaniu, no to tak samo asteroida ma kilka kostiumów. Do tego jest dodana modyfikacja też przy tworzeniu nowego klonu, że rozmiar tego kostiumu duszka asteroidy jest zmniejszany albo zwiększany. Dzięki temu mamy asteroidy w różnych rozmiarach. Do tego zobacz, że rakieta również przy skręcaniu na prawo i lewo ma nowy, nowy, nową animację. Widać, w którą stronę skręca, są dodane kolejne kostiumy. No i to, co już udało Ci się pewnie zauważyć, że jest, są poziomy broni, czyli leci taki power up, to właśnie literka A, czerwona, jeżeli ją złapię, to zwiększam poziom broni o jeden. Kiedy złapię maksymalny poziom broni w mojej grze, to cztery. E, oczywiście możesz modyfikować to inaczej. Więc to są moje modyfikacje. Zachęcam Cię do tego, żebyś eksperymentował albo eksperymentowała ze swoim kodem, ze swoją grą, wymyślała własne, e, własne rzeczy, własne pomysły, wdrażaj pomysły. Pamiętaj tylko o tym, żeby zapisywać kopię e, gry, którą tworzysz, czyli jak będziesz tworzyć jakieś coś nowego, to zapisz sobie wersję e, tą poprzednią jako kopia, aby gdy namieszamy zbytnio i nam coś nie wyjdzie, to żeby nam to nie przepadło, tylko będziemy mieli kilka wersji. Spróbuj e, poeksperymentować, rozwiń swój kod, życzę Ci powodzenia, e, programuj, cześć!